Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy i w dzisiejszym odcinku zgadnijcie co?
I Perkus. Ogrywamy. Konkurs.
Tak. Zanim przejdziemy do konkursu, chcielibyśmy powiedzieć, że mamy na sobie koszulki od firmy Otertis. Myślę, że nasz kod rabatowy jeszcze działa.
Działa.
Będziecie go mieli podpiętego w opisie do tego filmu, także jeśli chcecie się wyposażyć w takie fajne koszuleczki, to zachęcamy. My dostaliśmy je od firmy Odertis w ramach promocji ich marki.
Teraz są fajne nowe koszulki też z motywem board gamersów, także śledźcie, bo nie wiem, czy nie są nawet limitowane. Musicie to sprawdzić. No nieważne, no.
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zrobić ukłon trochę do graczy, którzy nie zawsze mają drugą połówkę do grania albo drugą osobę do grania.
07 się no, nieważne, no.
Liczy się.
<clears throat> Liczy się, dobra.
<laughs> Liczy się. I dzisiaj chcielibyśmy dla Was rozdać gry książkowe między innymi, ale stwierdziliśmy, że wzbogacimy troszkę te zestawy książkowe o drobne gry planszowe i zaraz zobaczycie, co to będzie. Zanim przejdziemy na stół, chciałabym powiedzieć, że sponsorami dzisiejszego odcinka jest Portal Games, Fox Games, sklep Mgła z Jaworzna, Rebel, Nasza Księgarnia i wydawnictwo Muduko.
Bardzo dziękujemy za przesłanie tych wszystkich giftów do rozdania, do świętowania, do celebrowania Dnia Gier Planszowych. Nauczyłem się dobrze? Czy gry planszowej?
Dnia Gier Planszowych.
Nie mogę się po prostu, nie mogę się nauczyć. Są czasami takie zwroty, których nie potraficie się nauczyć, chociaż używacie ich 500 milionów razy. Dobra, nieważne. Mamy trzy zestawy. Tak jak zwykle, ponieważ
Ponieważ wygrywają 3 osoby.
tak. I teraz tak. Najpierw powiemy, co jest w zestawach, żeby zrobić im troszeczkę w głowie tak.
Suspens. <laughs> Dobra, lecimy na stół.
Jak to zrobić?
Taki trigger lekki, tak?
Tak, taki trigger lekki. Dobra.
Proszę bardzo. Na stole mamy takie zestawy. Pierwszy to jest taki jakby blisko natury, taki ogród, takie te sprawy, bo mamy tam Koszmar Alicji w Krainie Czarów od wydawnictwa Muduko razem.
Tak. Rozerwało się.
Nie rozerwało się, tylko ja otworzyłam, żeby pokazać.
Aha.
To było zabezpieczone w transporcie, żeby się tej książce nic nie stało. Koszmar Alicji w Krainie Czarów i jest do tego właśnie, tak jak Łukasz chciał powiedzieć.
I jest do tego oryginalna talia kart z właśnie motywami koszmaru Alicji z Krainy Czarów.
Tak, ona jest bardzo fajna, gdzieś tu ją mamy, ale nie będę Wam pokazywać. Później mamy Niezwykłe Ogrody od wydawnictwa Fox Games i to jest gra od 1 do 5 graczy, z tego co dobrze pamiętam i dobrze pamiętam. I dodatkowo, żeby tą paczkę jeszcze wzbogacić, mamy Story Cubes Actions.
Actions.
Actions, akcje. Także ktoś będzie się cieszył tym pierwszym zestawem. Następny zestaw to jest taki mroczny, taki oniryczny, taki oniryczny.
Jaki?
Dlatego, że książką, którą możecie wygrać, jest Gonitwa Cieni, czyli nowość od wydawnictwa Fox Games. Ja jestem w trakcie jej czytania i dostaję po dupie po prostu. Za pierwszym razem zmiotło mnie, <laughs> ale to na pewno jeszcze usłyszycie o tej książce na naszym kanale. Później dokładamy do tego sen, jako że Gonitwa Cieni, wiecie, mrok, te sprawy, więc sen. Edycja jubileuszowa, czyli mamy tutaj troszkę złotka, takie fajne złocone karty i żeby tego złota było jeszcze więcej, to jeszcze mamy gold.
Ty jesteś Midasem jakimś tym razem.
Tak, to jest taki zestaw Midasa. O, widzisz, to jest zestaw Midasa.
<clears throat> Zestaw Midasa.
I ostatni zestaw, może troszkę dla młodszych odbiorców, ale powiem Wam, zaraz Wam powiem. Będzie to grajeczka sygnowana dwoma pionkami, także już troszkę starsza gra.
Mhm.
Ja jej nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, to jeszcze chyba nie było za naszych czasów, gdy zaczynaliśmy.
Jak to zabrzmiało.
<laughs> I mamy
O, w 74. Nie, to nie to.
dodatkowo mamy super komiks Jeden dzień z życia psa. Dla mnie to jest w ogóle creme de la creme, bo tam są takie akcje. Zresztą mogliście widzieć shorta, ewentualnie możecie zobaczyć na naszym TikToku. Takie sceny z życia wzięte, takie polskie sceny, takie typu... Zaspoileruję Wam.
Podwójne dno po prostu w tym, co jest napisane. No, koniec, kropka. Nie ma spoilerowania.
Nie no, zaspoileruję Wam.
Proszę nie spoilerować.
Są takie grzyby, które mają część do samolotu. Im się, znaczy, zgubiła im się ta część i wysyłają Lusie, bo tutaj...
Jakie grzyby?
Nieważne. Nie mogę zdradzać. <laughs> I wysyłają Lusie, żeby im tą część znalazła i ona im tą część przynosi. I oni porównują ją z częścią. I Lusia taka zmieszana, że ale przecież mieliście przez cały czas tą część. No tak, ale taka jest brzydka biała, a myśmy chcieli tą naszą oryginalną, która jest żółto-biała, bo kto mądry będzie tak jak plebs latał z białą częścią po całym kosmosie, musimy mieć oryginalną. No mniej więcej są takie tam smaczki i dodatkowo również dorzucamy Story Cubes Actions. I tak, także mamy takie trzy zestawy, 1, 2, 3. Oczywiście wybieracie je w komentarzach i w komentarzach jeszcze musicie napisać jedną bardzo ważną rzecz. Zanim powiem jaką ważną rzecz, to każdy zostawia jeden komentarz nieedytowany. W tym komentarzu pisze odpowiedź na pytanie, które za chwilkę zadamy i dodatkowo jeszcze wybiera zestaw, który będzie chciał. I dodatkowo musi pamiętać, że jeżeli będzie miał ochotę wziąć udział w konkursie, to na nim leżą koszty wysyłki tej paczki.
Tak. I paczka jest wysyłana w obrębie naszego polskiego kraju.
Si, senior. To teraz przejdźmy do zadania konkursowego. Tutaj mieliśmy małą zagwozdkę, ale mój mąż ostatnio ma jakieś takie super pomysły, takie przebłyski właśnie. I stwierdził, że chcielibyśmy od Was usłyszeć, na podstawie której książki chcielibyście zobaczyć stworzoną planszówkę. Czyli w wolnym tłumaczeniu, Planszówka na podstawie książki. Bo mamy planszówki na podstawie gier komputerowych, tak? Ich jest sporo. A tutaj chcielibyśmy Was zapytać właśnie o taką planszówkę na podstawie książki, bo mamy na przykład tutaj Koszmar Alicji w Krainie Czarów jest tak jakby wzorowany na klasycznej Alicji. Tak, jest tam dodany taki plot twist właśnie troszkę krwawy, <laughs> jeśli mogę tak.
No bo ten plot twist zmienia 80% tej książki, no ale to jest plot twist, także proszę się nie czepiać. No.
Także chcielibyśmy od Was właśnie usłyszeć odpowiedź na to pytanie. Czas mają do kiedy?
Czas mają, myślę, że do niedzieli, żeby ogarnęli pozostałe konkursy.
Dzisiaj jest piątek, czyli mają
Dzisiaj jest piątek, tak, no.
3 dni na odpowiedź.
Tak, 3 dni na odpowiedź. Dzisiaj jest 14, więc kończymy 15, 16.
16.
O godzinie 23:59 zamykamy sekcję komentarzy, znaczy komentarze, które wyślecie po tej dacie, po tej godzinie, nie będą już brane pod uwagę. No i tyle, tak naprawdę. Mam nadzieję, że prześlecie bardzo fajne odpowiedzi, bo patrząc na to, co wysyłacie odnośnie innych wcześniejszych konkursów, bo to już jest trzeci konkurs, w którym można wygrać planszówki i w tym momencie książki, ale to już jest całkowicie tak, gry paragrafowe.
Gry paragrafowe.
Wasza kreatywność nie zna granic, a Kasia siedzi jak na szpilkach, jak dostajemy e-maile.
Jak to zobaczyć memy?
Jak dostajemy e-maile z mem na konkurs o tam z gry imprezowe. I Kasia, ja chcę to zobaczyć już, czemu nie możemy?
Bo jeszcze w ogóle przez przypadek zobaczyłam, że w jednym mailu jest moja twarz. I ja mówię, o, tam jest moja twarz. Ale nie czytałam, tylko mi tak śmignęło, że widziałam swoją twarz, także tak.
Tak.
Wracając jeszcze do gier, które są do wygrania. Coś więcej na temat Jeden dzień z życia psa oraz Gonitwy cieni na pewno również się pojawi. Jak ja skończę czytać Gonitwę cieni, bo Jeden dzień z życia psa mam na wszystkie możliwe sposoby przeczytany. Jak nasz syn poszedł do przedszkola, to ja sobie po prostu brałam i sobie siadałam i czytałam.
Tak, bo a potem Łukasz, ja zajęta jestem teraz, bardzo jestem zajęta.
Grajeczki nie graliśmy, także ciężko nam się powiedzieć, ale mam nadzieję, że komuś te zestawy sprawią dużą przyjemność.
Tak, i to tyle w dzisiejszym odcinku. To nie jest ostatni konkurs na naszym kanale.
Raz, dwa, jeszcze dwa.
3.
Trzy, przepraszam, trzy.
Jeszcze przynajmniej 3.
Trzy, trzy, trzy.
Tak, a już wiemy. A dobra, to dowiecie się wkrótce.
Ja powiem tylko tak, takie pytanie dodatkowe na sam koniec. Czy znacie kogoś takiego jak pan Jakub Różalski? Możecie tam bokiem jeszcze w komentarzach napisać, czy znacie kogoś takiego. Jeśli znacie, to będziemy mieć też coś z nim związanego.
Tak, tak. I nie będzie to gra planszowa. Chłe, chłe, chłe.
Dobra, i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że bardzo fajnie się bawiliście i w sumie
I nadal bawicie.
lubicie te takie nasze luźniejsze odcinki, które nie są recenzjami, tylko takimi pogadankami. Także zobaczymy, może takich pogadanek będzie troszeczkę więcej na naszym kanale.
Musimy w końcu zacząć wypuszczać odcinki, bo tylko Was rozpieszczamy tymi konkursami. Zaraz się skończy Dzień Dziecka po prostu.
Tak, skończą się konkursy i przestaną nas oglądać.
<laughs> Tak może czasami być.
I teraz te skrzypce.
To ty ostatnio w postprodukcji nie dodałeś świerszczy.
Po formacie mi się wszystko ścięło.
Dobra, nieważne. Trzymajcie się ciepło, grajcie w gry planszowe, bierzcie udział w konkursie. Cześć.
Pa.